Za moich czasów zasiadało się z rodziną przed kominkiem, a teraz wam tylko alkohol w głowie.
Cześć! W poprzednim filmie opowiedziałem wam o wielkanocnej modyfikacji do gry Gothic 2 Noc Kruka. Przyznam szczerze, że sam mod i pomysł na jego recenzję ogromnie was rozbawił, więc postanowiłem, że dam wam jeszcze jedną szansę do śmiechu.
Synu!
Tato?
Synu!
Tato!
Ja jestem Wagon i opowiem wam dzisiaj o niemieckiej modyfikacji sylwestrowej, która miała swoją premierę w roku 2011. Za projekt ten odpowiedzialni są ci sami ludzie, którzy stworzyli modyfikację Cienie Przeszłości, którą również ostatnio wam recenzowałem. Mod sylwestrowy.
Ej, ty! Chodź tu!
Czego ode mnie chcesz?
Z pewnością szukasz złota, co?
To projekt, który zabiera nas do ukrytej górskiej doliny, która raczej nie jest częścią świata znanego nam z oryginalnej serii gry. Ludzie żyją tutaj własnym życiem, wszyscy się znają, a wieczory spędzają w okolicznej karczmie. Jako że zbliża się nowy rok, my jako gracz wcielamy się w bohatera, który zmuszony będzie wykonać kilka niełatwych zadań, uratować przyjaciela i odpalić noworoczne fajerwerki. Modyfikacja ta jest prosta i klimatyczna, a przejście jej zajmie wam co najwyżej 2 godziny. Każdy szczegół tego moda jest bardzo ładnie dopracowany. Teren, po którym przyjdzie nam się poruszać, jest przejrzysty i mały, a postacie, które napotkamy, wydają się być wiarygodne. Warto też powiedzieć, że świat moda sylwestrowego jest ośnieżony, co raczej rzadko można spotkać w dodatkach do Gothica. W porównaniu do moda wielkanocnego, tutaj przyjdzie okazja chwycić za miecz. Będziecie też musieli zajrzeć praktycznie w każdy, chociażby najmniejszy zakamarek mapy. W roku 2019 całość została w pełni udźwiękowiona i odświeżona przez nasze polskie Bractwo Spolszczenia.
Mogę ci jakoś pomóc?
Może mnie najpierw jakoś przywitasz?
Ech, cześć.
Cześć!
Polskie głosy, które usłyszycie w grze, są nagrane na najwyższym poziomie. A jeżeli jesteście spostrzegawczy, to usłyszycie nawet kilka znajomych, w tym mój. Jeżeli czeka was samotne świętowanie nadejścia nowego roku, to ten dodatek powinien was zadowolić. Szkoda tylko, że jest taki krótki, bo po jego przejściu czuć wesoły niedosyt. Warto wspomnieć, że w modyfikacji tej znajdziemy wiele nawiązań do oryginalnego Gothica. W grze nie uświadczymy większych błędów, misje są zrobione dla każdego i spokojnie mogą grać w to dzieci. Nie chcę wam tutaj opowiadać za dużo i spoilerować, patrząc na długość tego moda byłoby to niefajne, ale gwarantuję wam, że jeżeli nawet zagracie w tego moda sylwestrowego w innym terminie niż noworoczny, to na 100% będziecie zadowoleni. Do poprawnego działania moda potrzebujecie Gothic 2 Noc Kruka, PlayerKit, SystemPack Fixa, no i oczywiście samego moda. Linki i odnośniki do wszystkiego, co wymieniłem, znajdziecie w opisie tego materiału. Modyfikacja działa z wgranym DirectXem 11, więc jeżeli tylko wasz sprzęt sobie z tym poradzi, zachęcam go zainstalować. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że film, pomimo że króciutki, to jednak wam się spodobał. Jeżeli tylko uważacie, że mógłbym też powiedzieć o jakiejś waszej ulubionej grze bądź modyfikacji, dajcie mi o tym znać. Życzę wam wszystkim szczęśliwego nowego roku. Zachęcam do oceniania, komentowania, subskrybowania mojego kanału i bardzo wam dziękuję. Tyle ode mnie, trzymajcie się, siema!